Witam. Kolejny dzień w terenie. Chodzę tu sobie po takim wyschniętym bagnie. Niedaleko las jest w koło, a tu wyschnięte takie bagno. Nigdy tu nie można było wejść, no bo było pozalewane, by się buty przelało. I tu sobie przechodzę tędy. I zobaczcie, co ja z daleka widzę. Kurde. Tutaj w tych habaziach. To takie są habazie i trzciny. Kurde. Co tu leży? Wieniec leży. Stary wieniec. Zobaczcie, jest wieniec. Ja cię kręcę. Co to jest? Ja cię kręcę. O kurde. Ale wielki. Dziesiątak. Chyba tak? Ja cię kręcę. O ja pierdzielę, jaki wieniec. Mega, tylko że stary. Ile on musiał tu leżeć w tej wodzie. Ja cię kręcę. Kurde. No mój pierwszy, można powiedzieć, tak duży wieniec. Duży jest, naprawdę jest duży. Kurde. Nie ma gdzie oprzeć. O, ja cię kręcę. O. No to jest, kurde, wielki, konkretny. Ja cię kręcę. Mega. Kurde. No szkoda byka, piękne tyki by miał. Ale on tu leży już zielony, nie wiem. Nie wiem, co z nim zrobię. Czy go będę barwił? No zobaczy się. Darz bór, pozdrawiam.